Co mój kiciuś kochany malutki. Mój piękny. Mój piękny. Ty nas chcesz tutaj ułożyć do spania. Ja coś widzę. No, kotku, zobacz, jakie śliczne oczka masz. Piękne masz oczęta. Po prostu to są piękne oczęta. Oj, ty śpiąca jesteś, kotek. I się nareszcie mnie doczekałaś. Że przyszła mi po obiedzie, sobie robimy siestę poobiednią, nie? A jakże? A dlaczego nie? Siesta poobiednia musi być. Miłości nigdy nie za wiele wśród nas. O, jakie śliczne oczęta się świecą. Oj, jeny, jakie to przyjemne popatrzeć. O, proszę. Oj, jeny. A jak się ładnie mruczy. O, jak ładnie mruczy mój kiciuś kochany, malutki ten. O, czas na głaskanie. Chcę wam pokazać, jak mruczy mój kotek, ale nie wiem, czy będzie słychać. O, jaki piękny. Piękno jest. Zwykły szary kot. Zwykły dachowiec, a wyobraźcie sobie, jaka miłość między nami. Ten kot to mnie nie opuszcza. Tylko jest okazja, że ja się tylko położę na 5 minut. Chcę tylko troszkę odpocząć, a tutaj już odpoczywam. Z kotkiem odpoczywam. To jest najlepszy odpoczynek. Wtedy jest okazja na głaskanie. Nie ma wtedy czasu na inne rzeczy, bo to jest jedyna okazja. No, trzeba kiedyś kotu też poświęcić czas, nie? No, kotek malutki.
Malutki. Prawie 8 lat, wyobraźcie sobie. Stara krowica, a ja ciągle ją traktuję jak małego kociaka. No. To jest mój kiciuś kochany, malutki. Maleństwo. Moim kotem to można spędzić naprawdę godziny. Siesta po obiedzie, najlepiej. To jest taki moment, kiedy po wszystkich zajęciach, nie wiem, po pracy, po różnych tam, chociaż ona mnie widzi w domu najwięcej, jak tylko jest to możliwe. My dużo staram się z nią dużo czasu spędzać, ale i tak jest to zawsze za mało. Nam 7 lat właściwie minęło, jak jeden dzień. Ona sobie łapę czyści, a ja ją głaszczę w tym czasie. Zobaczcie. Najlepiej, nie? I pomruczy. Ach, to mruczenie jest najprzyjemniejsze. Takie usypiające. Najlepsze wieczorem. Jak już mamy iść spać. Odpuszczę teraz, niech ona się troszkę sobie łapę umyje, wymyje, bo to jest czas. A przy okazji nosa sobie musi wyczyścić. Z nosa też. O, proszę. Moim kotem to można spędzić naprawdę dużo czasu. Już mogę pogłaskać? Nie. Strasznie ona lubi leżeć mi na klatce piersiowej. Tak odpoczywamy sobie. Ale to jest przez chwilę, a potem sobie idzie. Więc zobaczymy, jak długo będzie leżała tutaj na mnie. My tak lubimy spędzać czas. Najlepiej umyć. Tak, trzeba łapsko umyć.
Ja zaraz przysnę. Jeśli zobaczycie, że ja śpię, to znaczy, że już kotek mnie uśpił. <laughs> Co? Zobaczyłaś, że ja cię nagrywam? O, proszę. No proszę. No. A ja specjalnie <laughs> nagrać chcę. Mogę pogłaskać kotek. Bo ja mam zamiar cię głaskać teraz. No tak. No. Kiciuś. Futro sobie myje. Mój kot. Ach, odwróciła się tak akurat, że nic nie widać. O, jest. Coś tam widać. O, teraz lepiej. Widzisz siebie, że ja cię nagrywam, nie? Ja lubię nagrywać. Widzicie u mnie dużo tych filmów z kotem, bo ja lubię z kotem nagrywać filmy. Nawet pokazałam. O, ty lubisz lizanie. Ty lubisz jak mnie... Ty lubisz mnie polizać, tak? O, ja to też lubię. Kotek, ja to lubię po prostu. Masz taki ładny języczek. Taki ładny języczek masz, jak szczotka. No, ja to akurat lubię, jak mój kot mnie poliże. No, nie jest taka liza. O, już, koniec. Znudziło się. Już się znudziło kotu, proszę bardzo. No dobra. To znaczy, że mam zakończyć. Troszkę kłaczków mi zostawiła pod nosem. A. I już. I do następnego wideo.